Cześć, bardzo Was wszystkich serdecznie witamy. Cieszymy się, że możemy się razem spotkać, razem pomodlić. Zaczniemy dzisiaj od słów świętego Jana Pawła II. Tymi słowami Archanioła Gabriela, pełna łaski, według greckiego oryginału Ewangelii Łukasza, tymi słowami anioł zwraca się do Maryi. Oto imię, które przez swego posłańca zechciał nadać dziewicy. Taką była w jego zamyśle i taką widział ją od początku. Dzisiaj uroczystość niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Módlmy się do Niepokalanej, aby wstawiała się za nami i za wszystkimi rodzinami. Boże, pomagaj wszystkim, którzy przeżywają trudności. Zapraszamy Was wszystkich do wspólnej modlitwy Anioł Pański. Pomódlmy się dzisiaj w intencji pomyślnej operacji dla mamy Beaty. Zapraszamy Was wszystkich do wspólnej modlitwy Anioł Pański w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pomódlmy się w intencji zmarłych. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo Wam wszystkim dziękujemy za wspólną modlitwę. Serdecznie Was pozdrawiamy. Pozdrowienia dla Krzysztofa, Piotra, Martyny, Beaty, Tadeusza, Sigus. Dziękujemy i do usłyszenia jutro o 12:00. Dobrego dnia. Dzięki. Cześć.
Pozdrawiam. Cześć.